Wiem, że to ty, czarownico. Chcę cię mieć na oku. thank yeah.

Bekle beni ko gini. Bana yolma bekle ko. Nereye Przybywajcie, duchy myśli drapieżnych. Weźcie mi płeć moją. Od czubka głowy do stóp wlejcie we mnie okrucieństwo. Zstąpcie w piersi moje, by mleko zmienić w żółć. Krwawi posłancy, gdziekolwiek w swoim niewidzialnym kształcie, knujecie czyny przeciwne naturze. Śpiesz. Gęsta nocy. W płaszczu z dymów piekła. By nóż nie widział ran, które zadaje, A niebo za kotary nie wyjrzało, krzycząc, stój. and Piekło jest puste, a wszystkie diabły są tutaj. Rodząc się, płaczemy, żeśmy na wielką błaznów przyszli scenę.